Lecę! Oh baby! Yy, żal? Ja pierniczę, gdzie ja jestem? Fucking shit. Ej, jest... Kurczę, skąd się udał, ale nie tak jak wtedy. Szkoda, ale tutaj nie ma mojego domku, szkoda. Eee. Jestem zawiedziony. <laughs> Jukebox? Tabliczka? To nie może być to. Ja rozwaliłem twój dom. By Marcinek. Hy, to on mi rozwalił, to ja go zabiję. To dla ciebie. To dla mnie? To super. Jestem bardzo zadowolony. Ten jukebox. Yy, no, jukebox. Co to za domek? A co za... A tamten rozwalony to kit z tym. Ten jest chyba lepszy. Dobra. Schowałem do inwentarza, żeby nikt mi... O, wilczek! Ale nie chcę, nie ma kości. Ej! Hello! Kim ty jesteś?
Jesteś.
Kim ty jesteś? Jak się nazywasz?
Kim ty jesteś?
No dobra, nazywam się Herkos.
A ty jak? Ja tu po jeden, dwa, to jest mój domek.
O, dzięki, jesteś bardzo miły. A co to jest? To coś?
Artefakt.
Aha. Dobra.
Ty chcesz postawić mi łóżko, czekaj.
Nie, mam tutaj łóżko.
Postawię tobie łóżko. Nie postawię tobie łóżko.
Właśnie było. Dobra. A tam kicny. Yy, mm, dobra, dobra. Ja zawsze tak miałem, że miałem ukryte wejście. Miałem dwa i jedno do góry. Od furnace'a. Mogę zobaczyć. Ła. Dobra, kicny.
Tutaj?
No, zawsze tak miałem. Dobry pomysł. A co tam jest?
Tutaj trzymam sobie takie fajne itemy.
A dasz mi? Na przygodę?
Czekaj.
I co? Jakie tam są itemy? O, dzięki. Dzięki. Bardzo dziękuję. O, super, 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 super. A gdzie kilo? A, a gdzie jest kilof?
Y a, pilot jeszcze.
O, dobra. I jeszcze hełm mi brakuje. Jeden.
A tak, hełm jeszcze, zapomniałem. Tutaj, tutaj.
Okej, dobra. Spoko. Ale nie musisz krzyczeć. Ej, coś tak myślę, bo może coś się stać swoim domkiem. Możemy coś zabrać. Zabieramy?
Tutaj, tutaj właśnie trafiałem sobie, no, na cegiełki.
No. Ej, dobra, to... O, sorry, ty mnie nie walnąłeś? No. Ej, to... Ej, ej! Do po!
Na razie
Do po! Mogę to rozwalić, bo później coś się stanie z domkiem i będzie po tym.
Co?
Mogę rozwalić to?
Dobra, ja rozwalę to.
Rozwalaj furnej...
Wow.
Rozwal furn... furnace'a. Ja tam kit z tym.
Okej.
Ja rozwalę tego, a artefakt może zostać, kit z tym. Ej, poczekaj! Patrz! Ej, co tu jest? Ej, no powiedz, co tu może być?
Nie wiem, jak się wprowadziłem, to tak było.
Dobra, to poczekaj, ja to rozwalę.
Mam dźwignię?
Poczekaj, nie, nie przychodź, bo cię walnę. Znowu. Y poczekaj, poczekaj.
Czy ja to będę
Ej, stój, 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 stój! Poczekaj, tu jest redstone, daj mi go! Ej, stój, stój! Nie kop, nie kop, nie kop! Poczekaj, poczekaj. To będzie, to trzeba poważnie i... Nie naciskaj, nie naciskaj! Dobra.
Lepiej wychodzimy.
No, lepiej wychodźmy. No, dobra, niech to będzie tak. Lepiej. Dobra, tutaj nic nie zauważyłem. Tutaj nic nie było.
Masz rację.
Yy...
Nic tu się nie...
No. E, może tak wyruszyć w przygodę?
Co?
Wyruszyć... Mm, proponuję ci, że, żebyśmy wyruszyli w przygodę.
Okej, a co z naszym domkiem?
Yy, nie wiem.
Rozwali.
Ro, no, rozwal drzwi, rozwal. Ja rozwalę te drzwi. Ro, ja zajmę się tymi. No ja...
Wali.
<laughs> No żalko się.
Ja już tym, ja już tym zajmę.
Okej, dobra. To...
Wysadzamy?
Dobra, kit z tym! O, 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 o. Dobra, stick może się do czegoś przydać. Ja, ja to roz...
Czekaj, pochodnie.
Poczekaj, stój! No!
Czekaj, pochodnie jeszcze. Pochodnie zbierz.
Ej, kurczę! Stój! Nie rozsadzaj tego! Ja pierniczę. Ej! Stój, stój! Trzeba, trzeba iść do domku! Ma, do domku, do domku, do domku! Bo... No, do domku, chodź, to chodź do domku. Na, na tą nockę. Co nie? Postaw drzwi!
Tutaj nas nie było.
Drzwi, drzwi, drzwi! Kole szybko drzwi! Drzwi, a gdzie drzwi?
Zbiorę
O tak, ale drzwi!
artefakt zbiorę.
Drzwi!
Artefakt zbiorę.
Dobra, ale drzwi! Coś tam może wbić! Dobra, to ja już posadzę, posadzę tylko łóżko.
E! Zobacz, cobblestone.
Ej, nie widziałem! Kit z tym!
Ty, patrz.
O, nie widziałem. Dobra, kit z tym! Za, zamknij to, zamknij! Dobra, ej, no drzwi szybko, drzwiczki! Ej, a drzwi to co?
Śpi, śpi!
Dobra, idę spać. Chodź spać.
Czekaj, wezmę miecz.
Ja też. Ja też muszę wziąć miecz. Okej, idziemy spać. Dobra, spoko.
Tu szybko.
Może ktoś nam wbić, bo ja miałem w takich przygodach. Dobra. E, nic się nie stało. Chodźcie. Chodźmy. Zajmij się drugim pająkiem.
Chyba... Ty, Spider, ty tego, ja, ty tego, ja tego.
Okej, ja... Ty zajmij się w wodzie. Chodź, chodź, chodź. Dobra, zabiłem pajączka. No.
Zapiszę jedną.
Dobra. Eee, dobra, a wiesz, że ja nagrywam odcinki? <laughs>
Co?
Wiesz, że ja nagrywam odcinki? <laughs> Nieważne. Ej, dobra, chodź, cho- wysadzimy ten domek.
Ty dobra, ja, ja go przed.
Ej, poczekaj. Ktoś musi, ktoś musi odpalić ten domek, żeby się nie zabić. Ja to zrobię, ja to zrobię, odejdź.
Ty odejdź. Wyjdź lepiej, bo będziesz
Ej, stop, ej, stop! Da, daj mi zbroję, daj mi zbroję, zbroję dawaj, zbroję. Wtedy y, nie stracisz itemów. Daj! Naprawdę.
Ten piesek się szybko denerwuje.
Okej. Podpalaj!
Jest!
Jo! I, ale dobre!
Ja teraz przetrwał. A!
Ja pierdolę. Ej, ruda żelaza, idziemy?
I węgiel!
Aha. I to będzie chyba już nasz koniec pierwszego odcinka sezonu trzeciego. No. Mój nowy przyjaciel też...
Ty patrz, następne żelazo!
Ej, Dopo!
Następne żelazo!
Powiedz cześć kolegom.
To było dobre.
No, dobra, subskrybujcie, piszcie komentarze.
Ty patrz!
No, subskrybuj...
Orka!
No dobra, piszcie komentarze, na rozka ludziska. No, do następnego odcinka.